Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel. Nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc się wziął na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im rzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nimi pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Inną przypowieść im powiedział: Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem, tak że ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie i prosili go: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa. Chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Chwała Tobie, Chryste, że mówisz nam słowa, które są nam dziś potrzebne. Słyszymy z ust wielu kapłanów o tym, że piekło jest puste, że Bóg jest tak miłosierny, tak dobry, że wszystkim nam da zbawienie. Czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy. Takie było powiedzenie w czasach P R L-u. Robota nie szła, była fatalnie robiona, ale wszystkim się należało. Nie było strajków. Był komunizm, był socjalizm, był piękny ustrój. W gazetach wspaniałe hymny pochwalne na cześć partii, a efekty mizerne. Pieniądze nierealne, kolejki, talony, ale na zewnątrz piękny świat. Jezus przestrzega nam przed światem, który ma być piękny, tolerancyjny, na zewnątrz wspaniały, a w środku groby popielane. Wiemy, ile jest zgorszenia w Kościele. Jeszcze więcej tego zgorszenia jest w świecie. Dziś próbuje się przekierować uwagę na zgorszenia w jednym miejscu, w Kościele. Inni są niewinni, inni członkowie różnych kościołów nie popełniają grzechów. Naprawdę? Czy wierzycie, że tam nie ma nieprawości w różnych kręgach? W świecie politycznym, gospodarczym, sportowym, artystycznym, naukowym. Rządzi mamona? Czy rządzi duch, rozum? Czy rządzą firmy farmaceutyczne? Jezus uczy nas realizmu. Są synowie światłości. Jest On, który jest synem człowieczym, który sieje dobre nasiona. Poprzez chrzest włącza nas w swoje życie, w życie Kościoła. W tym Kościele mamy sakramenty, które oczyszczają nas z grzechów, włączają nas w ten nurt. Każdy może wejść do Kościoła. Do meczetu nie mogą wejść wszyscy, tylko wierzący. Do Mekki nie mogą przyjechać chrześcijanie. A do Kościoła może wejść każdy. Ochrzczony, nieochrzczony, wierzący, mniej wierzący, niewierzący. Wielu niewierzących, wchodząc do kościoła, widząc Najświętszy Sakrament, padło na kolana i miało objawienie, miało wiarę, bicie serca na widok tego, który jest zamknięty w tej hostii białej. Od czasu pandemii mamy wzrost ludzi, którzy odchodzą od Kościoła, bo zamiast mówić o Bogu, mówiliśmy o zagrożeniach. Mówiliśmy to, co nam Sanhedryn każe. Jakie mamy odległości, ile osób w Kościele, jak mamy przyjmować Komunię Świętą. Okazało się, że nawet nie musimy chodzić do Kościoła. Możemy przez internet oglądać, nie musimy się spowiadać. Wystarczy przyjąć Pana Jezusa w sercu. Wszystko, czego uczył nam Kościół, zostało w jednym momencie zakwestionowane. Apostoł uczy, że należy bardziej słuchać Boga niż człowieka. A myśmy zaczęli słuchać bardziej ludzi niż Boga. Jezus mówi, nie lękajcie się. A myśmy zalęknieni. Wkładali maseczki. W kościele niemieckim, gdy byłem u swojej córki na mszy, ksiądz był w podwójnych maskach, w rękawiczkach i szczypcami. Podawał Pana Jezusa. Żałośnie to wyglądało. On, który jest Zbawicielem świata, który jest realnie obecny, musiał być przyjmowany w takiej postaci. Są zgorszenia, są błędy. One zawsze będą. Będą synowie światłości i będą synowie ciemności. I my możemy być po stronie synów ciemności, kiedy popełniamy grzechy, kiedy zamiast miłowania jest nienawiść, ale kiedy zamiast miłowania jest naiwność, że musimy zlać się z tym światem, mówić jednym głosem, podczas gdy Jezus mówi, że wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, ci wszyscy wrzucone zostaną w piec rozpalony. Dla nich będzie płacz i zgrzytanie zębów. Piekło istnieje, nie jest pustym miejscem. Mówi nam o tym Jezus Chrystus w tej Ewangelii. Wyjaśnia to specjalnie uczniom, żeby zrozumieli, jaka jest prawda o końcu świata. Co mówi o tym Jezus, a nie co chcą mówić o tym uczeni w piśmie, którzy zawsze będą mędrkowali. A Jezus uczy nas realizmu. Odwołuje się do naszych uszu, byśmy słuchali. Objawia nam to, co jest ukryte. Ale mówi jednocześnie do ludzi, którzy mają stać się pszenicą, mają być zwiezeni do spichlerza, mają dbać o swoje serce, o swoją formację, o to, żeby słuchać Jego słowa, żeby żyć według tego słowa, żeby nie denerwować się, gdy to zło podnosi głowę. Licho nie śpi. Proszę, Gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. Licho nie śpi. Każdego dnia ktoś dosiewa chwast do naszej pszenicy. Wkłada nam między naszą pracę jakieś kołki. Chce, żeby to wszystko wolniej szło. Są synowie ciemności. Są synowie, którzy szukają zła. W swojej pracy spotkałem ludzi, którzy nie chcieli przyjąć medalu za długoletnie pożycie małżeńskie. Mimo że przeżyli z żoną, z mężem osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt nocy i dni. Nie chcieli go przyjąć, bo prezydentem, który podpisał się na tym dokumencie o odznaczeniu państwowym, był Andrzej Duda, a oni nienawidzą tego prezydenta. Cóż w takiej sytuacji zrobić? Nie możemy złożyć wniosku. Jeżeli ktoś nie chce, bo nienawidzi, spełni się jego wola. Wiele osób nienawidzi Boga, nienawidzi Jego przykazań, nienawidzi Jego kapłanów, nienawidzi Jana Pawła, nienawidzi ojca Rydzyka i można tak wymieniać. Cóż Bóg może zrobić? Może i tylko powiedzieć, zrobię tak, jak sobie życzycie. Gdzie będą? Będą tam, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oni gotowi są to wybrać i Bóg nie będzie im przeszkadzał, bo liczy się z wolnością człowieka. Naprawdę jest tolerancyjny, naprawdę jest mądry, naprawdę jest dżentelmenem i tę prawdę nam odkrywa, ujawnia. I nie chce, żebyśmy wyrywali, żebyśmy tylko krytykowali. Bo krytykując możemy wyrwać i dobro, które jest w człowieku. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom. Na końcu świata powie żeńcom, że te wszystkie zgorszenia, które były w Kościele, które były w parlamentach, które były w rządach, w, w systemach wojskowych, religijnych, politycznych, które działy się w synagogach i w meczetach, to wszystko zostanie rozliczone przez Jego aniołów. A my, którzy wierzymy Jego Słowu i wszyscy, którzy mogą oczyścić się, zakręcić z tej drogi, wszyscy sprawiedliwi, takich Pan Jezus tu określa, wszyscy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w Królestwie Ojca. Jeżeli uznamy, że nie jesteśmy tylko ludźmi wierzącymi, tylko jesteśmy dziećmi Ojca, nasz Bóg ma imię Jezus Chrystus.
A Jezus Chrystus do swojego Ojca, Boga, zwracał się słowami Ojcze nasz. I mówił: miłujcie także tych nieprzyjaciół, którzy wam źle czynią, ale stawiajcie opór. Zło nazywajcie złem. Jest niebo i jest piekło. Jest miejsce, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów, i jest miejsce, gdzie jest spichlerz, gdzie się pszenicę zwiezie do jego spichlerza. Chciejmy to zrozumieć. Chciejmy żyć, pamiętając, że katolicy, katolicyzm spogląda w niebo, ale trzyma się bardzo realizmu. Twardo stąpa po ziemi. Zdaje sobie sprawę, że nie wszystko jest tak, jak mówią uczeni w piśmie. Ale będzie wszystko tak, jak mówi Jezus. Jeżeli Piotr ma być skałą, to będzie skałą. Ale przejdzie również przez te próby, doświadczenia, załamania, zdrady, zamknięcie w wieczerniku, obawa, a potem pod wpływem ducha nawraca pięć tysięcy ludzi, bo Bóg jest nim, bo jest synem światłości i ma iść do tego świata, każdy z nas. Ale przed wejściem ma zaczerpnąć moc z Jego słowa, żeby nie chciał wyrywać chwast, ale chciał siać dobre nasienie. Chwast i tak będzie rósł, pomimo naszych wysiłków. Ale na końcu świata pośle swoich aniołów. Ci zbiorą z Jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Nie mówi z tego z dumu, ale z ostrzeżeniem. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. A jednocześnie sprawiedliwi, wszyscy sprawiedliwi, wszyscy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Szczęść Boże.